Ich data nie jest jeszcze znana, mimo to zbliżają się wielkimi krokami. Do wyborów samorządowych pójdziemy jesienią. Dziś Monika Cisowska pyta o preferencje wyborcze Radomszczan.
Nie każdy deklaruje, że będzie głosował. W poprzednich wyborach samorządowych w pierwszej turze do urn poszło niewiele ponad 50% Radomszczan.
Ja się nie wyboruję, nie będę głosować. Już się nawyborowałam, walczyłam się.
No, raczej zawsze głosuję.
Będę, oczywiście.
Na ulicach Radomska postanowiliśmy przeprowadzić anonimową ankietę oraz sondę. Pytaliśmy mieszkańców o to, na jakie ugrupowanie polityczne oddadzą głos. W ankiecie wzięło udział 60 osób. Wynika z niej, że najwięcej jest niezdecydowanych respondentów, 28,3%.
Jeszcze nie wiem.
Prawica, lewica, może centrum?
Raczej prawica.
Za dużo tych partii w Radomsku jest i każda partia tylko myśli o swoich stołkach, a nie myśli o ludziach.
Ja tak wszystkich zupełnie nie znam. Tak jestem teraz po prostu, mam inne sprawy na głowie, nie interesuję się.
Nieco ponad 18% nie chce powiedzieć, na jakie ugrupowanie zagłosuje.
Ja po prostu będę głosować, a nie będę mówić na kogo.
No, to jest tajemnica.
23,3% ankietowanych deklaruje, że zagłosuje na Platformę Obywatelską. Za Prawem i Sprawiedliwością jest nieco ponad 13% Radomszczan. Później z wynikiem 6,7% plasuje się Forum Samorządowo-Gospodarcze. Na Sojusz Lewicy Demokratycznej zagłosuje 5% ankietowanych. Po 1,7% respondentów deklaruje, że odda głos na Radomszczańskie Porozumienie Społeczne i Razem dla Radomska. Taka sama liczba ankietowanych ma zamiar zagłosować na inne ugrupowanie. Polskie Stronnictwo Ludowe nie otrzymało w naszej ankiecie żadnego głosu.
Na PO.
A dlaczego akurat na PO?
No bo mi się podoba Bronuś.
Na PO.
No na PiS.
Jak na razie oddałbym na ugrupowanie pani Milczanowskiej, bo widać, że coś ci ludzie robią, że nie śpią.
Lewica, myślę. Raczej na lewicę.
Na stronie internetowej telewizji www.tvntl.pl do 31 sierpnia również czekamy na Państwa głosy i odpowiedź na pytanie, jak zagłosujesz w wyborach samorządowych.
Mąż poszedł spać.